Jest taki moment, że wszyscy się cieszymy i ci, którzy czekają na ten budynek, i ci, którzy przy tym procesie inwestycyjnym byli od samego początku. Dla nas były to też nerwowe chwile z tego względu, żeby ten budynek mógł powstać, potrzebowaliśmy pieniążki z tytułu ubezpieczenia. Przypominam, że poprzedni budynek spalił się, a był ubezpieczony przez miasto. Kwota ubezpieczenia była na około 1,5 miliona złotych. Ubezpieczyciel nie chciał nam wypłacić tej kwoty, zaniżał ją konsekwentnie, więc musieliśmy o to powalczyć sądownie i w końcu udało się. Dzisiaj te pieniążki mamy, w związku z tym mogliśmy przystąpić do procedur związanych z przetargiem i z realizacją tej inwestycji.
Komisja mieszkaniowa bardzo zabiegała, po pierwsze ze względu na tych ludzi, którzy no niestety pozbyli się swojego dobytku całego życia, bo to przede wszystkim dla nich komisja zabiegała, to po pierwsze, a po drugie, no, że komisja mieszkaniowa, jak Państwo wiecie, no, walczy o każdy jeden lokal, który jest potrzebny dla miasta.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ojcze miłosierdzia, Ty przez swojego Syna wszystko stworzyłeś i ustanowiłeś Go trwałym fundamentem swojego królestwa. Spraw prosimy, abyśmy umocnieni darem Twojej odwiecznej mądrości mogli doprowadzić do pomyślnego końca to dzieło, które dzisiaj rozpoczynamy dla naszego pożytku i ku chwale Twojego imienia, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Kto zrobił to prawidłowo kamień murowany.
Ten budynek będzie podłączony do centralnego ogrzewania, co jest bardzo istotne. Uważamy, że to zmniejszy koszty, z tego względu, że niektóre z budynków, które tutaj realizowaliśmy, miały ogrzewanie elektryczne, które jest zdecydowanie droższe.